Witam Państwa serdecznie na moim kanale Okulistyka bez tajemnic. Ja nazywam się Szymon Stefański i zapraszam do oglądania. Więc kochani, nazywam się Szymon Stefański, tak jak już wcześniej wspomniałem, będziemy dla Państwa prowadzić kanał Okulistyka bez tajemnic. Otóż z tą branżą jestem związany od 15 lat, okulistyczno-optyczną. Ukończyłem szereg szkoleń, szereg szkół, gdzie pozwoliło mi to nabyć umiejętności, doświadczenie, żeby być jak najbardziej skutecznym w tym, co robię. Dlatego postanowiłem, że na naszym kanale będziemy nagrywać odcinki związane takie bardziej z diagnostyką, z problemami, z którymi pacjenci sobie na co dzień nie radzą. Prowadzę szkolenia dla lekarzy z optometrii, jak i również też w szkołach podstawowych, gdzie przybliżam aspekt, działanie, budowa i tym podobne, jeżeli chodzi o nasz narząd wzroku. Prowadzę też z siostrą salon optyczny, Galeria Optyczna Szymon Stefański, gdzie też mamy gabinet okulistyczny, w którym pracuje okulistyczno-optometryczny, jak i również też specjalistów, okulistów, takich też optometrystów i osób, które się zajmują terapią widzenia dla dzieci, czyli dla dzieci, które mają zeza, które mają niedowidzenia i tym podobne. Także wszystko to się odbywa tutaj w naszym gabinecie. Salon prowadzimy już sporo czasu, czyli będą prowadzone odcinki, na którym będą się pojawiały problemy pacjentów, z którymi się borykają na co dzień, jeżeli chodzi o nasz narząd wzroku. Odcinki będą wypuszczane w każdy czwartek o godzinie 18. Także zapraszam do subskrybowania kanału, by nie ominąć żadnego filmu. Więc kochani, zapraszam do komentowania pod tym filmikiem, jakie macie problemy, z jakimi się borykacie na co dzień. Ja postaram się, oczywiście jeżeli widzicie potencjał w tych filmikach, więc ja się postaram Wam przybliżyć, opowiedzieć o danym schorzeniu bądź danym Waszym problemie. Jeśli ten film się Wam spodobał, proszę łapkę w górę. I co? I widzimy się na następnym odcinku. Do zobaczenia.